Jak ważne bywają nie tylko same filmy, ale również ich aktorzy, może pokazać przykład legendarnej polskiej komedii sensacyjnej, która obchodziła swoje ćwierćwiecze w ubiegłym roku. Mowa tu o filmie Kiler-ów 2-óch, który zadebiutował na ekranach kin 8 stycznia 1999 roku, zaledwie kilka lat po sukcesie pierwszej części. Ten obraz, wyreżyserowany przez Juliusza Machulskiego, szybko zyskał status kultowego i na stałe wpisał się w polską popkulturę. W 2009 roku film został poddany cyfrowej rekonstrukcji, co pozwoliło mu zyskać nowe życie i dotrzeć do kolejnych pokoleń widzów. W Kiler-ów 2-óch widzowie mogli podziwiać znakomitą obsadę, w której znaleźli się M. N. Cezary Pazura, Małgorzata Kożuchowska, Jan Englert, Jolanta Fraszyńska oraz Janusz Rewiński. Nie można zapomnieć o niezapomnianej postaci Szakala, w którego wcielił się Peter J. Lucas. Warto przypomnieć, że Lucas, właściwie Piotr Andrzejewski, z wykształcenia jest inżynierem rolnictwa, ale to nie rolą w Hollywood, a udziałem w teatrze z początku lat 80. rozpoczął swoją przygodę z aktorstwem. W wyniku sugestii podczas castingu w Londynie zdecydował się spróbować swoich sił za oceanem, co zaowocowało przeprowadzką do Stanów Zjednoczonych po roku 1989. Z czasem zaczynał karierę grając epizody i statystując, jednak to rola Szakala w Kiler-ów 2-óch przyniosła mu ogromną popularność. Oprócz kariery filmowej Lucas spróbował też swoich sił w reality show, biorąc udział w czwartej edycji Tańca z Gwiazdami, gdzie doszedł aż do finału, ostatecznie przegrywając z Kingą Rusin. Po tym doświadczeniu zdecydował się wrócić do Stanów Zjednoczonych. Jednak los sprawił, że to Polska stała się jego nowym domem. Po 20 latach opuściłem Hollywood i postanowiłem rozpocząć nowe życie w Polsce, kraju, którego nadal nie potrafię zrozumieć, mówił w rozmowie z poznańskim Prestiżem w roku 2017. Obecnie żyje na warszawskim Wawrze, gdzie stara się znaleźć równowagę między życiem osobistym a zawodowym. 4 października 2023 roku Lucas pojawił się w programie Dzień Dobry TVN, gdzie został zaproszony wspólnie z Katarzyną Figurą i Piotrem Siwkiewiczem, gwiazdami filmu Pociąg do Hollywood. W trakcie rozmowy P. Lucas opowiedział o swoim spotkaniu z Juliuszem Machulskim, które miało miejsce na urodzinach Katarzyny Figury w USA, a także o tym, w jaki sposób jego życie zawodowe ewoluowało. Choć nie ma już stałego agenta w Hollywood, co znacząco utrudnia mu zdobywanie ról, aktor zachowuje pozytywne nastawienie. W dalszej części wywiadu Lucas z dumą dzielił się również sukcesami swojego syna w sporcie. Właśnie wróciliśmy z turnieju tenisowego, w którym mój syn dotarł do półfinału. Tenis w tej chwili jest dla mnie najważniejszy, powiedział, manifestując radość z roli ojca i pasji, którą dzieli ze swoim dzieckiem. To piękne świadectwo, że mimo licznych wyzwań i niepewności, Można odnaleźć radość w prostych rzeczach, jak sport czy rodzina.